Opowiedzieć ci straszną historię?
Tak.
<laughs> Nie, ogólnie śmieję się, bo wyglądamy tak, jakbyśmy przy ognisku siedzieli z latarkami na twarz tak od spodu, nie?
Dlaczego jeszcze nie rozpaliliśmy ogniska na naszej tratwie?
A da się?
Nie, no właśnie.
Okej. Słuchajcie, witamy was bardzo serdecznie na naszej tratwie. Zasadniczo to nie na naszej tratwie, co na naszej... Nie na naszej tratwie, co na naszej...
Na naszej wyspie.
Co tam jest na dole interesującego?
Ja bym chciała zobaczyć, bo w sumie zaczyna świtać, a nie to północ.
Kurczę blade! Słuchajcie, jesteśmy na tratwie i co my tu robimy tak właściwie w tym miejscu, to możecie wbić do Agi na kanał, się dowiecie tam wszystkiego, bo tam był poprzedni odcinek z naszej wspaniałej tratwy. Ja myślę, że musimy...
Schodzimy na dół tędy?
Co?
Schodzimy tędy na dół?
Ja myślę, że możemy zrobić skok, ale nie na ziemię, więc do wody będzie chyba bezpieczniej, nie?
Ja zjeżdżam.
Tak?
Nie, to żartujesz z takiej wysokości, jak będzie płytko, to sobie kręgosłup złamiesz i co będzie?
Na płytko ja nie skaczę z takiej wysokości, mordo.
O, ja już jestem na dole.
Gdzie my jesteśmy? Okej, czekaj, ja tak jeszcze patrzę, w którym miejscu się znajduję. Słuchajcie, idziemy do stacji numer 6. A nie doskoczę. Żyję.
Żyjesz? Co to jest?
Żyję, przeżyłem. To jest boja! O, ja cię kręcę.
A.
Ty, to jest naprawdę ciekawe. Ej no.
Wiesz, bo ja zeszłam po zboczu.
Dobra, jesteśmy od drugiej strony wyspy najprawdopodobniej. Słuchajcie, jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i zostawcie dzwona, bo tylko wtedy dostajecie wszystkie powiadomienia o kolejnych odcinkach. Kolejny odcinek będzie raczej u tej pani, także wbijajcie do niej na kanał, dokładnie.
Zapraszam.
A my dzisiaj...
Skończyło mi się światło.
To by się skończyło światło?
Ta.
To trochę słabo. My dzisiaj mamy specjalny, ambitny plan, mianowicie chcemy obalić 5 kolejnych mitów. Dokładnie tak, pogromcy mitów się nie skończyli. Tylko musimy dotrzeć do naszej tratwy, a myślę, że to może zająć trochę czasu.
Nie szybciej byłoby... Nie, nie szybciej byłoby chyba płynąć. Ale zobacz, bo teoretycznie znaleźliśmy kolejne wejście jakby na górę, czyli to nie jest tak, że w miejscu, w którym wylądowaliśmy, musimy być, żeby móc się dostać.
Nie. Pójdziemy tędy. Nie, wydaje mi się, że jest ich kilka. Już chyba ze 3 widzieliśmy wejścia, więc jest ich całkiem sporo.
Mhm.
Okej, jesteśmy obok jaskini niedźwiedzia, który żre nasze jagody.
Patrz, on dalej żre.
<laughs> On dalej żre nasze jagody. Nie podchodź do niego.
Jak tam smakują ci, mordo?
Myślę, że można tak podchodzić do niego?
No zobacz, patrz, podchodzę.
No spokojnie. O nie, biegnie do ciebie!
Co?
No biegnie do ciebie, uważaj!
Nie, jak to? Dlaczego? Nie! Nie biegł do mnie!
<laughs> Pomocy!
O, jak to?
<laughs>
Ja nie widziałam, że on biegnie, ja widziałam, że on żre to...
On zaczął biec w pewnym momencie w twoją stronę.
Tak?
Dobra, okej, gdzie jesteś?
To jest straszne.
W krzakach się schowałaś?
Tak, schowałam się tutaj.
Tutaj. Dobra, myślę, że możemy w takim razie zmierzać z naszej tratwy. Słuchajcie, jest ciemno, jest noc, scena z horroru już za nami, więc myślę, że możemy powoli ruszać do naszej tratwy. Tam rozwiążemy dzisiaj 5 mitów, a pierwszym mitem dzisiejszym jest: gdy ściągniesz plecak, to nie zostaną w nim przedmioty. I możemy to sprawdzić bardzo łatwo, słuchajcie, plecak mam założony, tutaj mamy 3 przedmioty, czy one wypadną przede mnie, czy co się stanie, jak myślisz, co obstawiasz?
Myślę, że wypadną, ale dobra, sprawdźmy.
Że wypadną na ziemię po prostu?
Tak.
Okej, uwaga, słuchajcie, zdejmuję plecak. Nie mogę.
Nie da się go zdjąć?
Nie da się zdjąć plecaka!
O, to też jest fajna opcja.
Czyli słuchajcie, obalenie mitu poprzez obalenie pierwszej części mitu, gdy ściągniesz plecak. Nie da się ściągnąć plecaka, więc fałsz, krótko mówiąc.
Ale nie, czekaj. Plecak się da ściągnąć, tylko nie da się ściągnąć, kiedy masz rzeczy w plecaku.
Niemniej jest to fałsz. Gdy zjesz kawałek arbuza i położysz go jako coś do gotowania i zabierzesz, to będzie pełny arbuz.
Okej, czyli chcesz nadgryźć i nareperować go.
Tak. Wezmę o, mam nie, mam pełnego całego, ale dobra, nadgryzam, uwaga.
Dobra, to nadgryź arbuza.
Nadgryzłem, mam do połowy, umieszczam.
Odłóż.
I co?
<gasps> O, ja nie mogę!
Pokaż! Pokaż, też chcę sprawdzić, to naprawdę tak to działa?
Ale jaja! Ale jajca!
LOL!
Czaisz to? Słuchajcie, mit potwierdzony! Niesamowite, to jest prawda, rzeczywiście.
O kurczę, ciekawe kiedy to naprawią, bo wiecie, to jest takie niekończące się źródło arbuzów.
Ha! Ale beka! Kurczę, ej, to można jednego arbuza jeść w nieskończoność w takim razie, nie?
Tak, to może, słuchaj, to mogę się najeść do syta, jedząc jednego arbuza.
Odkładając i jedząc... Ej, to jest strasznie ciekawe, ale to jest exploit, którego tak słabo wykorzystywać, szczerze mówiąc, do rozgrywki standardowej.
Szczerze to prawda, to prawda. Myślę, że też nie jest na tyle komfortowy. Znaczy wiesz, no...
Ja myślę, że zjem go w całości i tyle z niego zostanie, słuchajcie.
Dobra.
Także mit mamy potwierdzony, jest to prawda. Można napełnić zraszacz mlekiem. Wydaje mi się, że to byłoby bez sensu ogólnie. Zwłaszcza, że mleko nie sprawia, że będą rosnąć jakiekolwiek rzeczy. Jest napisane wymagana woda w ogóle, więc tak czy inaczej wydaje mi się, że nie ma takiej opcji, żeby to zrobić, co?
Tylko że zraszacz jest pełny. Chyba nie.
Jak myślisz, chyba...
Wydaje mi się... <laughs>
O, czekaj, bo teraz nasikał i uwaga, no niestety nie mogę nic zrobić, mogę najwyżej wypić sobie wiadro mleka, wypiłem i lama Kunegunda właśnie wlazła we mnie i ten...
Nie, wydaje mi się, że to jest...
Dobra.
Przede wszystkim mleka nie możesz nalać w butelkę, więc zakładam, że to kompletnie nie ma w ogóle odniesienia do rzeczywistości.
Tak, też tak myślę, ale dlaczego? No wiaderkiem nosisz, więc teoretycznie można byłoby wlać.
No dobra, no ale wiaderko kładziesz i zużywa się do potrawy.
Dobra, niemniej nie działa, słuchajcie, w takim razie mamy mit, który był fałszywy. Do kolejnego mitu muszę cię zaprząc, ponieważ jest to da się oswoić niedźwiedzia miodem.
Okej.
A cały miód, jaki zbieraliśmy, jak dotąd zebrała Aga, więc Aga będzie szczęśliwym posiadaczem szansy do...
Oswojonego niedźwiedzia.
<laughs> Tak. No, ale mamy też siatkę w ostateczności, więc będziemy strzelać do niego z siatki.
Dobra, to wiesz co?
Wydaje mi się, że żadna funkcja nie zadziała, bo już testowaliśmy, czy da się te, jak one się nazywają, agresywne moby w ogóle, jakkolwiek te łapać.
Co? Dobra, to wiesz co, weźmy ten miód i możemy pójść znaleźć niedźwiedzia, bo to on będzie potrzebny do tego, nie wiem czy wiesz.
No dobra, ja myślę w ogóle, że czas najwyższy wracać na wyspę i będziemy zmierzać powoli na górę, zwłaszcza, że ostatni mit też wiąże się teoretycznie trochę z górą, albo w sumie wiesz co, ja się przygotuję może do ostatniego mitu jeszcze.
Tak, tak, tak. Tak?
No ja mam nadzieję, że słoik miodu masz przygotowany w ręce.
No patrz, idę cały czas ze słoikiem.
Nie widzę z tej odległości, bo jesteś trochę daleko.
Ja już oswajam niedźwiedzia z daleka, słuchaj, puszczam mu zapach miodku.
Okej. Dobra, zaraz zobaczymy. Nie wiem, wydaje mi się, że to też może być jakiś totalny fake, ale kurde.
Nie, nie, ja w to nie wierzę. To byłoby zbyt proste, gdyby ten miód do tego służył.
No ale szczerze, czy mamy jakiekolwiek stosowanie miodu? W sumie trzeba było go zbadać w stole, nie? Myślę, że następnym razem jak tam wrócimy, to będzie trzeba już go wytestować.
Tak!
No i problemem może być też znalezienie niedźwiedzia, bo chyba, że one się spawnują tutaj, tylko może być tak, że nie.
Zapomnieliśmy o tym. Nie, wydaje mi się, że się spawnują. Wydaje mi się, że się pojawiają jednak.
Dobra, musimy w takim razie znaleźć tabliczkę, chodź tam. Wydaje mi się, że w tamtą stronę było ogólnie... Przejdźmy się w miejsca, w których jeszcze nie byliśmy.
Dobra, czyli w kierunku szósteczki.
Właśnie w kierunku czwórki i szóstki, bo szliśmy ostatnio tędy. Tam jest kierunkowskaz, a my nie skręciliśmy w tą stronę.
Dobra, to idziemy.
Chodź, wydaje mi się, że jeśli ma być gdzieś niedźwiedź, to będzie on właśnie w tym miejscu.
Okej.
Uwaga.
Zza rogu wyglądaj, ostrożnie.
Nie ma. Nie, znaczy ja wyglądam, ale wiesz, trzymam słoik miodu, więc...
Dobra.
Okej, jesteśmy przy labiryncie, czyli tak naprawdę to był taki skrót tylko.
A,
Ej, ale tam jest wieża!
i tam jest niedźwiedź. To nie jest duży niedźwiedź, to jest standardowy niedźwiedź, więc pasuje.
Gdzie? Czekaj, gdzie? A, tam. Dobra.
Czy jakbyś mogła nie uciekać ode mnie, to wtedy byśmy razem mogli zwiedzać, nie?
Już, już, już. Zobaczyłam wieżę, więc...
Dobra, słuchaj.
<laughs> Nie wiem, czy chcę to robić.
Podchodź. Ja przytrzymam strzałę napiętą na wszelki wypadek, więc w razie czego pierwszy cios mu zadamy.
Dobra. Halo, niedźwiedziu. O, czekaj, patrz, masz miód. Masz miód.
Tak?
O nie, ja zjadłam ten miód.
Zjadł miód?
Ja zjadłam miód.
Ty zjadłaś miód!
<laughs> Nie da się oswoić go miodem.
O nie!
<laughs> Spróbuj siecią, siecią.
Słuchajcie, siecią! Uwaga! Niedźwiedziu! Niestety nie!
Dobra, jest odporny na sieć.
Sieć się odbiła od niego. Słuchajcie, no niestety dramatyczna sytuacja. Balboa Island niestety ma swoje tajemnice. Na pewno tajemnicą nie jest niedźwiedź, którego da się oswoić, więc przykro mi, nie udało się tego zrobić. Dobra, pozbierajmy to, co z niego wypadło. Gdzieś tutaj strzałę jeszcze nie trafiłem.
Ej, tutaj była jakaś, patrz, tu jest jakieś przejście.
Bardzo lamersko rzuciłem. O nie, tutaj jest ogólnie jaskinia. Ej, to nie jest jaskinia tego samego niedźwiedzia.
No właśnie nie.
To jest jaskinia innego niedźwiedzia, a jak chcecie wiedzieć jakiego niedźwiedzia, to... Aha, widzieliście go na tym odcinku. Chciałem powiedzieć, idźcie do Agi na kanał.
A to jest...
Ale i tak możecie iść do Agi na kanał i zobaczyć.
Tu jest dużo ziemi, a ja łopaty nie zrobiłam.
Dobra, jest trochę grzybów też. Dobra, zbierzmy to, co można, zostawmy łopatę.
Zbieram.
Znaczy łopatę, no nie mamy łopaty, więc zostawmy ziemię. I tak nie możemy jej zebrać i myślę, że zmierzamy.
To na pewno nie jest ta sama jaskinia?
No nie, to jest kompletnie inna. No bo obok tego był koszyk na jagody.
No tak, masz rację, masz rację.
Skąd ty tyle tych jagód zbierasz?
No widzę, to zbieram.
Ja nie wiem, jak to. Ja tak chodzę, nic nie widzę, a ty idziesz za mną i zbierasz tylko.
Przecież te krzaki świecą.
Relay Station numer 6.
Radioaktywne.
Słuchajcie, zmierzamy do szóstki. Byliśmy w czwórce ostatnim razem. Tutaj byliśmy, tutaj jest labirynt i jest... Labirynt, w ogóle ten labirynt. To chyba nie jest labirynt.
Ale właśnie widzisz, ty wlazłeś na moim odcinku, ja wlazłam na twoim odcinku, więc wyjdź i popatrz.
<laughs> Tak, okej, dobra.
<laughs> Ja tak zrobiłam na twoim odcinku.
No tak, idealnie głowa ci wystaje przez tą płachtę.
I zacznę na moim odcinku.
Szafeczka tutaj była, w szafce znaleźliśmy piłę, znaleźliśmy również młotek.
Tak, brakuje nam jeszcze tego klucza dziwnego jakiegoś.
Tak. Wydaje mi się, że ten klucz to będzie właśnie w ostatniej stacji się znajdować. Zaraz zobaczymy, docierając tam na miejsce. Ostatnia stacja to jest numer 6. One w ogóle śmiesznie są ponumerowane, bo masz 2, 4 i 6.
Tak, tak, dyskutowaliśmy o tym.
Jakby są po prostu razy 2 zrobione. Na szóstkę, w tamtą stronę ruszamy teraz.
Mhm.
I to będzie już na samej górze. Już byliśmy...
I tu nie byliśmy ani razu.
Ale już byli... Nie, no czekaj, nie byliśmy na górze w sumie. Nie dotarliśmy na tą górę finalnie.
Ani razu, w ogóle w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz, ani razu nie byliśmy.
Nie, tu byliśmy, bo tędy obeszliśmy dookoła tą górę, po czym zeszliśmy na dół po drugiej stronie wyspy.
Tak?
No.
Dobra, nie, ja naprawdę w takim razie mam słabą orientację.
<laughs> O, widzisz tutaj po tych skałkach takie skakanie? Nie, nie pamiętasz? Ja zawsze pamiętam takie parkurowe spoty.
Nie.
To jest dla mnie taka rzecz, którą...
Ale mam wrażenie, że tych spotów jest identycznych dziesiątki.
No co ty? Nie.
Tutaj, czekaj, coś tutaj jest?
Zaraz zobaczysz, jak niedźwiedź ci wyskoczy.
A tu jest kanapa!
Tak? O właśnie, no to byliśmy tutaj 100%.
To jak to możliwe, że my byliśmy...
Chodź.
To my nie byliśmy przy szóstce czasem wcześniej?
Chodź na górę. Nie, byliśmy przy czwórce na 100%. Właśnie specjalnie kazałem ci iść do czwórki, bo Powiedziałem, że jak zrobimy to po kolei, to będzie nam łatwiej później to ogarnąć.
Dobra. A tutaj co jest?
Wiesz co, właśnie chcę zobaczyć jeszcze, co tutaj jest na krawędzi.
Ja poszłam w drugą... Niedźwiedź!
Tak?
Niedźwiedź!
Świetnie.
Niedźwiedź, goni mnie niedźwiedź.
Pomógłbym ci z tym niedźwiedziem, ale poszłaś ode mnie. Pozbieram sobie miód.
Jestem przy tym samym znaku.
Tak? A mnie tam nie ma, bo ja poszedłem w drugą stronę. Ty postanowiłaś eksplorować swoją drogą, więc...
No ale to myślałam, że idziesz za mną.
<laughs> No nie, jak się bawisz ogólnie?
<laughs> Dobra, samotnie walczę z niedźwiedziem.
Tak? No popatrz, dasz radę.
Poradzę sobie, słuchaj, ja nie potrzebuję cię, nie potrzebuję twojej pomocy.
Ja już nie zdążę dobiec nawet. Widzę tylko twoją głowę zza skał wyskakującą.
Już, nie potrzebowałam twojej pomocy.
Jaki niedźwiedź?
Jestem niezależną kobietą.
Jaki niedźwiedź, Aga? Ja widzę cię... Jaki niedźwiedź? Widzę tylko twoją głowę wystającą zza krzaków.
A czekaj, bo...
Niedźwiedź? Nie ma tu żadnego niedźwiedzia.
A gdzie jest głowa niedźwiedzia?
Co?
Nie zabrała mi głowy niedźwiedzia.
Nie było głowy niedźwiedzia. Nie ma głów niedźwiedzia.
Nie było?
Są głowy niedźwiedzia, rzeczywiście.
Wydaje mi się, że są, ale nie zawsze.
Dobra.
Wiesz co, idziemy tutaj zobaczyć jeszcze coś tu jest?
Właśnie chcę zobaczyć jeszcze tutaj. Pozwiedzajmy to, bo pewnie już nigdy później nie pójdziemy w te miejsca, żeby zobaczyć.
No bo ja tu byłam, a ty gdzieś indziej poszedłeś.
A ja poszedłem w prawo. Ty poszedłeś po prostu ja w prawo. Okej, tędy jest to zejście, którym zeszliśmy wtedy.
No właśnie. A, okej, dobra.
Czyli teraz zmierzamy już do właściwej strony, czyli do stacji numer 6, która będzie znajdowała się tam, gdzie znak wskazuje.
Za dnia wygląda to inaczej.
I dobra, skoro już wyczyściłaś teren, <laughs> to nie ma raczej problemu, że coś tam...
Tak, oczyściłam z niedźwiedzi.
Coś tam?
Chociaż ja tam na dole tego niedźwiedzia znalazłam.
Dobra, tak się rozglądam jeszcze.
Dobra, to chodź tutaj, tędy.
Tu na górę? Nie na górę?
Nie, a nie dołem?
Ej, tu jest jaskinia kolejna. Idę do niej zobaczyć.
Okej.
Są krzaki, które nie pozwalają przejść.
A tutaj jest wieża!
Maczeta jest potrzebna, żeby tu wejść! Trzeba będzie maczetę użyć!
Tak?
O kurka, jak się robi maczetę?
A ja mam maczetę! Ja mam maczetę!
Jak... Masz maczetę? A nie znaleźliśmy craftingu do tego?
Nie, znaleźliśmy maczetę!
Chodź do mnie! Tutaj, tu.
Patrz. Zobacz, jaką mam maczetę.
Chodź i musisz to uciąć.
Chcesz... Czy ja mam odropalić brudną robotę?
Utnij to, będę obserwować pięknie, jak tniesz.
Dobra, patrz.
Uwaga.
Ciach.
Ciach!
Ciach.
Super!
Ciach.
Okej. A, to już, tak?
Masz jeszcze ciach, już.
Dobra. Mamy kolejne.
Dobra, no poradzę sobie spokojnie.
Grzyby. To naprawdę po grzyba jednego idziemy? Bardzo możliwe.
Ta.
Jest naprawdę tylko jeden grzyb?
Wchodzimy do nory niedźwiedzia na pewno.
Okej.
Ej, tutaj dużo ziemi jest, można byłoby zrobić naprawdę pokaźną farmę, eksplorując tą Balboa Island.
Dobra, skrót jakiś znaleźliśmy najprawdopodobniej.
Skrót?
Nie, tutaj jest stacja!
To jest wejście do stacji!
Czyli to tędy musieliśmy pójść.
Tak, czyli dobrze, że poszliśmy do czwórki najpierw, bo byśmy nie weszli tutaj w ogóle.
O kurcze. No dobra, ej, to jestem zaskoczony, ale fajnie, że tak zupełnie z przypadku jakby trafiliśmy na te rzeczy, które...
Bo ja widziałam ze zbocza tą wieżę, wiesz?
Spoko.
Po drugiej stronie tam.
Spoko, bardzo, bardzo fajnie, podoba mi się. Chodź w takim razie idziemy schodkami na górę.
Okej.
Station 6, jak pięknie jest tutaj zaznaczone na tabliczce. Wydaje mi się, że to jest już ostatnia stacja.
No to jest ostatnia stacja.
3 z 3, tak?
Tak.
Dobrze liczę? 2, 4, 6, tak się liczy? Do 3?
Dokładnie, tak, raz.
Tak właśnie myślałem.
<gasps> Nieważne, nic się nie stało. Nic się nie stało, żyję.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Tak, nic się nie stało z dźwiękiem. No, jak zawsze. Dobra, klucz Brunc, dziękuję bardzo.
<laughs> Okej, czyli mamy klucz, dobra.
Podniesiony. Zobaczmy, czy coś jeszcze jest. Mamy kolejną notatkę, którą zaraz przeczytamy. Ja postaram się przeczytać ją troszkę.
Tutaj jest zbiornik biopaliwa i notatka kolejna.
Dobra. I tutaj mamy skrzynkę.
I uruchamiam.
Nie uruchamiaj je.
Już za późno.
No właśnie chciałem, żebyś jeszcze nie uruchamiała.
Sorry.
Hashtag 7578! To nie jest koniec.
To nie jest koniec, Aga. Ja byłem przekonany, że ta wyspa to już będzie raczej nasze zakończenie.
Okej.
Caravan Town się nazywa. Coś, co jest pod 7578. Ja nie mogę. No dobra, a to jednak jest koniec, bo jest napisane, że Caravan Island nadchodzi w drugim rozdziale.
To jest koniec. <laughs> Ej, ale super w takim razie ten rozdział pierwszy jest i bardzo złożony.
Uuu.
I wiesz co, jeszcze masz notatki do przeczytania, bo ja...
No właśnie, chciałem przeczytać te notatki, tylko że mi wyskoczyła ta notatka na głównym tym. Ale nie, to nie ma więcej notatek, to są rzeczy, które już przeczytałaś.
Tak?
Tak, akurat to są rzeczy, które czytałaś, więc wydaje mi się, że nic więcej tutaj nie ma.
Poczekaj. Nie, nie, nie. Ten Errol zniknął.
Tak? Okej, dobra. Siódmy wpis. Errol zniknął. Miranda zachowuje się, jakby nic się nie stało, ale my wiemy swoje. Bobby też jest jakiś wyciszony. Henry w ogóle o tym nie chce gadać, ale widzę, że się martwi. Trojaczki sądzą, że wyciągam pochopne wnioski. Czekaj, nie powiększyłem sobie, już powiększam. Mówią, że się w końcu zjawi, ale ja znam Errola. Nie poradzi sobie bez naszej pomocy. Włosy mi się przerzedziły. Czasem mam rocze. To, co już przed chwilą powiedziałem, żeby usłyszeć swój głos. Henry ma rację. Zmieniam się w swojego ojca. I ósmy wpis. Alberte, nikt chyba nie przyjdzie. Errol też zaginął na dobre. Henry mówi, że muszę dokonać wyboru. Reszta tu sobie nie poradzi. Okrutnym byłoby ich zostawiać. Bobby już na pewno nic nie zdziała. Nie znają tego miejsca. Tylko się tu urodzili. Pójdę, kiedy wszyscy odejdą. Henry ciągle powtarza, że postąpię właściwie, ale woda ciągle się podnosi. Generator prawie trafił szlag, a ostatnio dzwonił do mnie ojciec z pytaniem, kiedy wracam do domu. Ale przecież od lat go już nie ma, chyba dostaje świra. I dziewiąty wpis. Wzięliśmy z Henrym łódź pomocniczą. Wybacz mi, Alberte. Jestem tu całkiem... Samo. Co?
Samo Bruno. Nie wiem, bo może dziecko, może to dziecko jest.
Samo? Samo. Sam. Co? Ale to dziecko nie mówi w ten sposób.
Ja nie wiem, nie wiem.
Ale nonsens. No dobra, w każdym razie dojechaliśmy do...
Dojechaliśmy do końca fabularnej części, co nie znaczy, że jakby nic nie możemy już robić w rafcie, ale teraz sobie zdałem sprawę, że ta czaszka, o której mówiłeś w moim odcinku, to jest chyba siedzisko po prostu tego rekina.
No tak, najprawdopodobniej.
Znaczy nie niedźwiedzia wielkiego.
Nie przychodzi mi nic innego do głowy. Słuchajcie, w ten oto sposób, jeśli chcecie zobaczyć, co jeszcze przygotujemy dla was z Rafta, najprawdopodobniej będą to właśnie kolejne mity i obalanie mitów, jakie tylko będą, ale rozbudowa tratwy, dokładnie.
Nie tylko, bo słuchaj, jeszcze przecież narzędzia zrobiliśmy, zdobyliśmy.
Mamy mnóstwo, mnóstwo rzeczy do zrobienia jeszcze na naszej tratwie, na pewno nie jest to ostatni odcinek, także dzięki wielkie za to, że byliście z nami przez tą fabularną część. Zaczynamy teraz część niefabularną, tylko bardziej sandboxową. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie, poprzedni odcinek macie na ekranie końcowym, następny odcinek będzie u Agi na kanale, także wbijacie do niej koniecznie i trzymajcie się, na razie i cześć.
Zapraszam. Pa, pa.
Oświetlmy jeszcze, o tak, o teraz dramatyczny look mam naprawdę.
Oświetliłam cię właśnie. <laughs>
<laughs>